Witam serdecznie. Witam i zapraszam na nową propozycję pracy terapeutycznej, tym razem nad nawrotami uzależnienia. Proponuję warsztat, który będzie się zawierał w czterech spotkaniach trzygodzinnych. Zaczynamy ósmego stycznia, to jest sobota i zawsze w sobotę w godzinach od osiemnastej do dwudziestej pierwszej będę się z Wami łączyła przez Skype i popracujemy sobie, żeby poszukać odpowiedzi na pytanie, czy ja naprawdę trzeźwieję. Pracuję na bazie książki Jak zapobiegać nawrotom picia Ani Muszyńskiej. Stara pozycja z początku lat dziewięćdziesiątych, ale nie znam lepiej, lepszej. Są tu konkretne kwestionariusze, które możesz sobie pod moim okiem przeanalizować, użyć je do analizy swojego obecnego funkcjonowania w życiu jako osoba uzależniona, a trzeźwiejąca. Rejestrować się proszę przez stronę. Liczba osób oczywiście, że jest ograniczona, bo to jest warsztat terapeutyczny, czyli dla każdego muszę mieć też czas indywidualny. Grupa może liczyć od sześciu do dwunastu osób, więc jeżeli jesteś zainteresowany czy zainteresowana, to warto się zapisać już.